Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój i łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa będą z wami w tej świętej chwili. Z sercem przepełnionym miłością i głębokim współczuciem witam was w naszym domu modlitwy, w tym sanktuarium wiary, które wspólnie zbudowaliśmy. Każdego z was, z waszymi nadziejami, waszymi ciężarami i waszymi najgłębszymi błaganiami. Czuję tu obecność każdej duszy, praktycznie zjednoczonej, i wiem, że nie jesteśmy sami. Niebo kłania się, aby nas wysłuchać, a aniołowie Boży są gotowi wstawiać się za nami. Dziś spotykamy się poruszeni wspólną potrzebą, tęsknotą, która odbija się echem w wielu sercach, ochroną finansową i zbawieniem naszych rodzin. Ach, moje dzieci, jak rozumiem udrękę, jaką może przynieść niepewność gospodarcza, ból związany z widokiem, jak ci, których kochamy, stają w obliczu trudności, troski o przyszłość naszych domów. Wiem, że to trudne czasy. Presja współczesnego świata, narastające długi, brak możliwości. Wszystko to może nas uciskać i sprawiać, że czujemy się mali w obliczu gigantów. Ale powiadam wam z pewnością, jaką daje mi wiara. Nie ma olbrzyma, który mógłby oprzeć się sile Boga i nie ma problemu, którego nie dałoby się przezwyciężyć za wstawiennictwem Jego świętych. I dlatego dzisiaj z całą naszą wiarą i oddaniem podnosimy oczy i serca ku niezwyciężonemu mistrzowi, wojownikowi światła, który nigdy nie zawodzi w swoich bitwach, świętemu Michałowi Archaniołowi. On, którego imię oznacza Kto jako Bóg? Gans jest księciem niebiańskiej milicji, obrońcą Kościoła, obrońcą tych, którzy wołają o sprawiedliwość i pomoc. On jest aniołem, który walczy ze złem, rozprasza ciemność i strzeże nas przed wszelkim niebezpieczeństwem widzialnym i niewidzialnym. Kiedy drzwi dobrobytu wydają się zamknięte, kiedy finanse stają się labiryntem bez wyjścia, kiedy harmonia rodzinna jest zagrożona przez niezgodę i zmartwienia, to do świętego Michała musimy się zwrócić. On jest naszą fortecą, naszą tarczą, naszym mieczem przeciwko przeciwnościom losu. W tym momencie, zanim zagłębimy się w tę potężną modlitwę, składam wam prośbę, prosty gest, ale o ogromnej mocy duchowej. Proszę was z całą waszą wiarą, abyście w komentarzach zostawili słowo lub krótkie zdanie. Może to być amen, a wierzę, dam wdzięczność lub fraza taka jak moja rodzina jest chroniona lub moje finanse są błogosławione. Dlaczego tak, mój ukochany? Ponieważ pisząc, jesteś dekretando, materializujesz swoją wiarę. Pieczętujesz tę modlitwę swoim własnym głosem, własną energią.
Jest to akt wiary, który rezonuje we wszechświecie, który wzmacnia nasz łańcuch modlitewny i pozwala łasce Bożej objawiać się w ich życiu jeszcze obficiej. Dekretujcie, moje dzieci, i zobaczcie rękę Boga działającą w waszym imieniu. Teraz zamknij oczy na chwilę, oddychaj głęboko i poczuj obecność świętego Michała Archanioła u naszego boku, gotowego walczyć za nas. Módlmy się. O chwalebny święty Michale Archaniole, kłaniamy się przed Tobą w tej chwili ze skruszoną duszą i otwartym sercem, aby błagać o Twoje potężne wstawiennictwo. Wy, którzy jesteście bastionem wiary, niestrudzonym obrońcą Królestwa Bożego, spójrzcie na nas, waszych synów i córki, którzy dzisiaj wołacie o wasze miłosierdzie i pomoc. Dolegliwości finansowe, niebiański księciu, są jak kajdany, które trzymają naszą wolność, duszą nasze marzenia, a czasem pozbawiają nas pokoju. Są jak ciernie, które ranią duszę, sprawiają, że wątpimy w Bożą opatrzność i wciągają nas w otchłań rozpaczy. W tej chwili, święty Michale, przedstawiamy Wam wszystkie nasze długi, pożyczki, które nas duszą, brak zatrudnienia, który nas dotyka, niedobór, który nas nęka. Przedstawiamy Państwu każdy rachunek do zapłaty, każdy zgubiony bilet, każde drzwi, które zostały zamknięte na naszej drodze. Wiemy, że wróg przebiegły i zdradziecki wykorzystuje nasze słabości, aby wrzucić nas w pułapkę nędzy. Wmówić nam, że nie ma wyjścia, że jesteśmy sami i bezradni. Ale wzywamy Cię, święty Michale, abyś swoim mieczem światła zerwał wszelkie więzy, które wiążą nas z ubóstwem, abyś przeciwstawił się wszelkim sztuczkom złego, które uniemożliwiają nam dobrobyt. Uwolnij nas, święty Michale, od wszelkiego ducha niedostatku, od wszelkiego strachu przed brakiem, od wszelkiego niepokoju, który nas paraliżuje. Otwórzcie swoją boską siłą drogi obfitości, dobrobytu i obfitości w naszym życiu. Niech pieniądze, które są narzędziem błogosławieństwa, jeśli są dobrze wykorzystane, wpłyną do naszych rąk, abyśmy mogli dotrzymać naszych zobowiązań, godnie wspierać nasze rodziny, a nawet dotrzeć do tych, którzy ich najbardziej potrzebują. Niech Twoje światło rozwieje mrok długów. Niech Twoja mądrość poprowadzi nas do najlepszych decyzji finansowych. Niech Twoja odwaga zainspiruje nas do poszukiwania nowych możliwości i nie poddawania się w obliczu przeszkód. Niech ochrona świętego Michała Archanioła rozciąga się na nasze dobra, nasze dzieła, nasze inwestycje, wszystko, co posiadamy i wszystko, co staramy się osiągnąć.
Że żadna zła siła nie może dotknąć naszych finansów, że żadna zazdrość, żadne grube oko, żadna klątwa nie może do nas dotrzeć. Niech wasza obecność będzie nieprzeniknioną tarczą przed całym złem, które próbuje ukraść nasz dobrobyt. Niech zostanie na nas wylane boskie błogosławieństwo, pomnażając nasze zasoby, otwierając drzwi zatrudnienia, przynosząc nowe źródła dochodu i umożliwiając nam mądre zarządzanie wszystkim, co nam powierzono. Niech tak będzie za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, na chwałę Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. A teraz, moi drodzy bracia i siostry, zwróćmy nasze serca ku naszej rodzinie, naszej najcenniejszej własności, fundamentowi naszego życia. Ach, rodzina! Ile radości nam to przynosi, ile chwil szczęścia, dzielenia się, bezwarunkowej miłości. Ale także ile zmartwień, ile wyzwań, ile bólów może do nas dotrzeć, gdy harmonia rodzinna zostanie zachwiana. Nieporozumienia, nieporozumienia, choroby, uzależnienia, bunt dzieci, brak komunikacji. Wszystko to może zniszczyć więzi, które nas łączą i sprawić, że poczujemy się bezsilni. Święty Michale Archaniole, wy, którzy jesteście strażnikami rodzin, obrońcami domów, aniołami, którzy czuwacie nad każdym z nas, patrzycie w tej chwili ze współczuciem na nasze rodziny. Przedstawiamy Państwu każdego członka naszego domu, od najstarszego do najmłodszego, tych, którzy są blisko i tych, którzy są daleko. Przedstawiamy Wam pary, które walczą o to, by płomień miłości pozostał rozpalony. Rodziców, którzy ciężko pracują, by wychowywać i wspierać swoje dzieci, dzieci, które szukają swojej drogi, braci, którzy potrzebują pojednania. Prosimy, święty Michale, abyś swoim mieczem światła odciął wszelkie zło, które próbuje przeniknąć do naszych domów. Wyrzuć z naszych domów każdego ducha niezgody, zazdrości, zawiści, urazy, kłótni i braku jedności. Złamać każdą klątwę, każde zaklęcie, każde złe dzieło, które zostało rzucone na naszą rodzinę. Wybaw nas od każdej wady, która nas więzi, od każdej choroby, która nas osłabia, od każdego negatywnego wpływu, który oddala nas od Boga i od siebie nawzajem. Niech Twoja obecność, święty Michale, będzie balsamem uzdrowienia i pokoju w naszych domach. Niech miłość, zrozumienie, szacunek i cierpliwość rozkwitają w każdym sercu. Niech wiara będzie fundamentem naszych rodzin. Niech modlitwa będzie naszym schronieniem. I niech obecność Boga będzie naszym największym bogactwem.
Chrońmy nasze dzieci przed wszelkim niebezpieczeństwem, prowadźmy je drogami sprawiedliwości, uwolnijmy je od złych towarzystw i pokus świata. Błogosławcie nasze małżeństwa, umacniajcie więzi miłości i wierności, a radość Ducha Świętego niech przeleje się do każdego domu. Niech tak będzie za wstawiennictwem świętego Michała, Archanioła, na chwałę Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, doszliśmy do końca tej intensywnej modlitwy, tej żarliwej prośby do świętego Michała Archanioła. Czuję w sercu siłę naszego zjednoczenia, moc naszej wiary i pewność, że nasze modlitwy zostały wysłuchane w niebie. Święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś aniołem sprawiedliwości i miłosierdzia, strażnikiem dusz i obrońcą sprawiedliwych, dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność w naszym życiu, za Twoje niestrudzone wstawiennictwo w naszym imieniu. Kontynuuj, święty Michale, chroń nas przed wszelkim złem, prowadź nas ścieżkami sprawiedliwości, wzmacniaj nas w naszych słabościach i prowadź nas do zwycięstwa w każdej bitwie. Niech Twoje światło rozwieje ciemność, niech Twój miecz zerwie więzy i niech Twoja obecność zainspiruje nas do życia w wierze, miłości i służbie Bogu i bliźniemu. Że ochrona finansowa, za którą tęsknimy, objawia się w naszym życiu, nie dla naszej próżności, ale po to, abyśmy mogli być narzędziami Bożej opatrzności, błogosławiąc siebie i wielu innych, którzy tego potrzebują. Niech zbawienie naszych rodzin stanie się rzeczywistością. Niech w naszych domach zapanuje pokój i harmonia, a każdy członek naszego domu niech będzie odzwierciedleniem miłości Boga. Kochani, ta modlitwa jest aktem wiary, dekretem zwycięstwa. Aby ta praca nadal się rozwijała, abyśmy mogli dotrzeć do jeszcze większej liczby serc z przesłaniem nadziei i wiary, czynię Was szczególnym zaproszeniem. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli poczułeś obecność świętego Michała Archanioła i rękę Boga działającą w Twoim życiu, rozważ przekazanie darowizny za pośrednictwem Super Thanks na YouTube. Każdy wkład, nawet najmniejszy, jest gestem miłości, który pomaga nam podtrzymywać tę pracę, tworzyć więcej treści wiary i przekazywać Słowo Boże tym, którzy najbardziej go potrzebują. Jest to sposób na zasianie w Królestwie i zebranie jeszcze większych błogosławieństw w swoim życiu. Niech Bóg podwoi wszelką hojność, abym mógł modlić się za każdego z Was, abym mógł mieć Wasze imiona w moich codziennych modlitwach i uważnie śledzić Wasze zwycięstwa. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Rejestrując się, stajesz się częścią tej wielkiej rodziny wiary, co pozwala nam mieć zapis tego, kim jesteśmy i za kogo się modlimy. Jest to sposób na jeszcze większe połączenie, wzmocnienie naszego łańcucha modlitewnego i wspólne celebrowanie cudów, które Bóg czyni w naszym życiu.
Zarejestruj się, zostaw swoje nazwiska w komentarzach i wiedz, że każdy z was jest wyjątkowy i jest w moich modlitwach. Niech błogosławieństwo Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego będzie z nami wszystkimi, teraz i na zawsze. Amen. Święty Michale Archaniole, módl się za nami.